Jedziemy na wycieczkę. Weronika dała mi prezent taki na wiecie kiedy? Na Boże Narodzenie dała mi taki prezent. To nie jest bałagan. Werka uważa, że taki soczek tutaj pusty już.
No.
I to jest bałagan.
Tylko że tutaj jest jeszcze trzy inne. O, druga pusta butelka. Czemu, ej, ty nie... O, tu jedzenie po tym, po tym. Ej, jaki ty jesteś syfiarz po prostu. Boże.
A po kogo stronie to jest?
No właśnie, a kto to jadł?
Po kogo stronie? A po kogo stronie to jest? Po twojej, to jest twój syf, zobacz, czy u mnie tu tak jest?
A kto to jadł?
No.
Bo wszystko rzucasz na moją stronę.
Nie. No, ale wracając do tematu. Werka dała mi prezencik. Off-road. I jedziemy na off-road i sobie pojedę.
Max na początku nie był zadowolony z tego prezentu. Powiedział, że mogłaś mi dać jakieś przejażdżkę szybkim autem.
No, bo ja ogólnie wolę szybko niż wolno, ale stwierdziłem, że fajnie i spać nie mogłem, kurde. O drugiej gdzieś, nawet gdzie, ja pewnie gdzieś o trzeciej dopiero zasnąłem, a obudziłem się o 8:00. Jedziemy na śniadanie do McDonald's, kurde.
McDonald's.
Bo my zawsze jak...
Mamy wycieczkę, to jest nasza taka tradycja.
I to nie jest reklama. Chociaż kiedyś robiliśmy film dla McDonald's, ale ten film nie wyszedł. Dlaczego? Bo akurat weszła pandemia, film był taki bardziej jeszcze zimowy i nie opublikowaliśmy, bo była pandemia, nie? I mieliśmy nagrany film z babcią, ładny film. Bardzo ładny to był film, Wercia, co?
Tak, w ogóle było nam bardzo szkoda, że no nie mogliśmy go wypuścić, no bo tak postaraliśmy się.
Tak. I to jest coś, co teraz możemy powiedzieć, a
Taki był od serca, taki o.
McDonald's zachowało się bardzo w porządku, bo mimo wszystko za ten film nam zapłacili tak, jakbyśmy go opublikowali, a my go nie publikowaliśmy. Także McDonald's, bardzo fajna marka. Nie wiem. Ale dojechać tu, nie? To masakra. Nie myślałem, że aż taka masakra. O Jezu. Utwardzone to chociaż? Dojechaliśmy. Także teraz będziemy musieli zmienić aparat na GoPro, no bo nie weźmiemy aparatu do, wiecie, na offroada, nie? No bo to może pójść coś nie tak i może nam się aparat zepsuć, więc wziąłeś GoPro? Masz w plecaczku GoPro, dobra, więc zamieniamy się teraz na GoPro. Coś innego, bo jak ty, no ja mówiłem wcześniej, ja to tam zawsze byłem fanem szybkości.
Puść go! Trzymaj sprzęgło tylko i... No, w prawo.
I z powrotem. Heh.
Wiesz co, poczekaj.
Tutaj pan łamie gałąź. A <laughs> to przez taką wysoką wodę może przejechać?
Tak. Powyżej 90 cm sobie przyjeżdża. I sprzęgło troszeczkę.
<laughs> Znowu.
Werka, to co?
Kawałek się przejedziesz?
Ja?
No.
Tak, tam ze skrzyżowaniem, chodź.
Ale fajnie!
I nogę ze sprzęgła.
Fajnie, nie?
Ale...
Wyżej się siedzi, tak? Jest troszeczkę dłuższy, troszeczkę szerszy, wyższy.
Jo. Jo.
Fajnie?
No super! Aha, już mogę trójeczkę.
Możesz sobie trójeczkę, oczywiście. Już nie kręć kierownicą. Inaczej niż normalnie, co?
No inaczej. Ciekawie. Ciekawie. No powiem tak, że no faktycznie trzeba przyjechać na dłuższą.
Dobrze, dziękuję również.
Dziękuję, zapraszam ponownie.
Dziękuję, mam nadzieję, do zobaczenia.
Trzymajcie się.
Miły pan bardzo, bardzo miły pan.
Spokojny, ja lubię, jak ktoś jest taki spokojny i tak ładnie tłumaczy.
Spokojny. Tak.
To wtedy się nie stresuje i mi wszystko wychodzi.
Fajnie się jechało, Werka bardzo ładnie jechała i tylko jak patrzę, że ja chciałem po tych górkach, myślę, aha, i ona mi te górki przejedzie i ja już nie pojadę. Ale nie.
Ale właśnie fajnie, bo to w sumie był tylko prezent dla Maxa i Max miał godzinę, ale ja się nie spodziewałam, że ten pan mi pozwoli też.
<laughs> No nie, no wiadomo, że ci pozwoli, ale chodziło, czy ja ci pozwolę.
No ale tak jest. No a ty sam w sumie zapytałeś się.
<laughs> No tak, no bo sobie myślę, fajnie, też możesz mieć fajnie, nie?
No.
No. Jest w ogóle tak gorąco, że trzeba było odpalić auto, żeby sobie teraz klima tam zadziałała. A Werka chce oczywiście zdjęcia.
No tak.
Zdjęcia. Najlepszy prezencik. Fajny.
Ej, ale super było doświadczenie, serio, nie spodziewałam się, ani się nie nastawiałam psychicznie na to, że będę jechała. I tak sobie pierwsze myślę, nie no kurde, boję się, że coś odwalę, że czegoś nie będę umiała zrobić i będzie siara. <laughs> Tak sobie myślałam.
A tu proszę.
A potem sobie myślę, nie no kurde, taka okazja i mam nie skorzystać, głupia bym była.
Teraz wracamy do domu.
Widzimy się w domu, co?
Widzimy się w domu.
Pa, pa.
Trafiliśmy jeszcze jednak w jedno miejsce. Ja myślałem, że tu będą jakieś fajne auta. W ogóle ubrany jestem jak na off-road. Takie gorsze ciuchy.
No ja miałam cichą nadzieję, że mi w ogóle wrócimy do domu i że buty zmienię w ogóle, bo mi gorąco w tych butach.
Mieliśmy cichą nadzieję, że się pobrudzimy. Ty, no bo ubrałaś takie trapery.
No bo myślę, no bo to na ogród, nie?
A no, na offroad. Ale w ogóle myślałem, że tu będą jakieś fajne fury, to takie zwykłe, seryjne, jakieś Hondy, coś. Ale o, tu są fajne stare samochodziki. Takie coś to już lubię. W tamtych czasach, jak ktoś miał taki samochód, to był po prostu bogolem. A przyszliśmy tu też się spotkać z tą rudą taką.
No weź, nie będzie rozwodu, nie będzie rozwodu.
Z tą rudą taką. Ale ja nie mówię, że ma być rozwód, tylko mówię, że z tą rudą taką.
Cześć, która już nie jest ruda. Cześć, Max.
Nie śmierdzę, bo się spociłem trochę.
Będzie, o, śmierdzisz.
Śmierdzę.
No trudno, no taki tak gorąco jest, to cóż.
Coś śmierdzi.
Max, a co nagrywasz?
Capię knurem. Tak sobie nagrywamy tam.
Co nagrywasz? Takiego vlogaska robisz z tego?
No, ale masz loda.
Ale ja nie kumam jednej
Już dwie kulki
Pokaż, jak
rzeczy.
zjadam.
się je loda. I spotkałem kumpla. O, to jest...
A ja spotkałem pana Jasia.
Tak, a właśnie, kumpel spotkał pana Jasia i dzięki temu sobie pojeździmy.
Ładnie chodzi ta korweta, nie?
Przyjemne.
Będziemy nagrywać challenge'a.
Będziemy się challenge'ować na Poznań Moto Fest.
Na pewno będą pytania, czy jestem zazdrosna bardzo.
Będzie z tego odcinek.
O co jesteś zazdrosna?
Tak ją przytula, całuje.
Ja nie całuję.
Nie słuchajcie.
No przecież się
No.
No.
śmieje. Bo były ostatnio komentarze.
Dobra, kochani, chodźcie.
Tak jest.
Zawody będą polegały na tym, że za chwilę dostaniecie na swoje telefony listę 15 zadań do zrobienia.
I u nas zobaczycie urywek tych zawodów, a po tam całe te zawody to sobie tam wejdźcie do tej tutaj rudej, która już nie jest ruda.
Dobra.
No tak, tak na pół, tak ja.
Więc
Wiem, gdzie były najmniejsze felgi, chodź. Najmniejsze felgi. Bez elektrycznych szyb. Który ma najwięcej... Co to są cup holdery? Ja wiem, cup holder to jest chyba ten. Na napój, tak. Ale jak kurde głupi, dopiero teraz czaiłem, o co chodzi. Szpadamy do chaty. Szpadamy do chaty, będziemy kręcić szczęki dalej. Jołek wesołek, kolejny dzień, już bez wrażeń. Siedzę w samochodzie i czekam na Werkę, bo poszła zrobić zakupy. My mamy coś takiego, że nie chodzimy razem na zakupy, dlatego, bo ja po prostu nie mam do tego cierpliwości, bo Werka chodzi, a to to, a to to, a to to. Nawet jak ma ten, zrobioną listę, to i tak zajmuje jej to 2 godziny. Dlatego ja zawsze czekam w samochodzie. Teraz trochę mam utrudnione zadanie, bo jest strasznie gorąco. A ona sobie wtedy robi zakupki, a ja mam godzinkę na siedzenie i myślenie o życiu. W każdym razie ten vlog już dobiega końca. Nie wiem w ogóle, jak on wyszedł, dopiero go będę montować. Ale powiem wam tylko tyle, że w czwartek będzie za to albo będą trudne pytania, albo będzie ten odcinek o tym, dlaczego tam z tą szkołą tak miałem kiedyś, kiedyś. Także zobaczymy jeszcze, co tam będzie pierwsze, ale na pewno takie dwa odcinki pójdą. Trudne pytania tym razem z pytań z odcinków dwóch ostatnich. Także zobaczymy. Pamiętajcie też o tym, żeby wbić na nasze Instagramy. Max Krasoń i Weronika Kraso, nyny przez 2N, pamiętajcie. Scenki ostatnie zobaczcie. Wrzuciliśmy wczoraj odcinek scenkowy, facet kontra sprzątanie, wyszło nawet trochę chyba śmiesznie. I puszczę wam małą zajawkę tutaj, albo wam nie puszczę, ale tutaj gdzieś wam się pokaże jedna scenka. O, tutaj wam tak tu, o, tu, tu, kurde. Jak to? Aha, to ja tutaj wam pokażę taką jedną scenkę. Także zobaczcie sobie teraz tą scenkę, patrzcie, jak ona wygląda. Ale śmieszne, co? No, także wejdźcie tam, zobaczcie, link macie w opisie, macie też tutaj w karcie tej końcowej, także wejdźcie i zobaczcie. No i chyba co? Chyba się żegnamy na dzisiaj, co? No żegnamy się. Trzymajcie się, pa!